Oho. Wiecie, co mnie trochę wkurwia? Wiecie, co mnie trochę wkurwia? Że tylko jeden numer Chivasa z tych takich promujących teraz nową płytę przekroczył milion wyświetleń. Dlaczego, kurwa? Nie, nie ogarniam tego. Czemu Opium, kurwa, nie ma już miliona, stary, po tym czasie, tylko dziewięćset tysięcy na YouTubie? Kurwia mnie to, stary, nie? To jest jakieś dla mnie popierdolone, stary. A mam nadzieję, że na Spotify'u przynajmniej, kurwa, zajebiście leci. Bo to, kurwa, chłopie, wkurwia mnie to, stary, nie? Że ktoś robi taką muzę i człowieku, nie wiem, i człowieku przychodzi z kolim i człowieku wybija, kurwa, wszystkich, stary, nie? Kurwia mnie to, stary. A na Spotify? A, na Spotify mu leci, dobra. Git. Na Spotify'u Opium ma już prawie cztery miliony odtworzeń. Nowy Batman pięć milionów pięćset. Kurwa, git, dobra. Ważne, że na Spotify'u dobrze zapierdala. <clears throat> Dobrze, dobrze, dobrze. To mi się podoba, to mi się podoba. To dobrze. Po prostu chyba, wydaje mi się, że po prostu YouTube, kurwa, się... Po prostu już... YouTube po prostu ludzie już nie oglądają teledysków, stary, nie? W ogóle nie słuchają muzyki na YouTubie już. To już te czasy, kurwa, już powoli mijają, nie? Już mało kto, kurwa, sprawdza teledyski. A szkoda, bo teledyski jednak fajna rzecz, kurde. Ale no taka jest prawda, ktoś sobie posłucha raz, a później, kurwa, już na Spotify'u se słucha, nie?
Będą jeszcze odcinki z Gołda nawet.
Dobra, Chivas Death Note, zobaczmy. Podobno jest dojebany teledysk, właśnie dlatego chcę zobaczyć. I właśnie dlatego ja oglądam, bo ja lubię, ja na przykład mam tak, że ja lubię w chuj sprawdzać klipy, ze względu na to, że totalnie jest inny odbiór e, <clears throat> muzyki wtedy, bo oprócz, wer, oprócz warstwy muzykalnej masz też wizualną i widzisz jakby to, w jaki sposób artysta chce tobie przekazać to, jaki ma być klimat i jakby totalnie inne emocje tobą moim, moim, moim zdaniem e, miotają. Dlatego ja na przykład jak jakaś nuta wychodzi na Spotify o północy, to ja często nie sprawdzam i czekam na klip, bo wolę sprawdzić całość dzieła artysty, że razem z wizualną treścią, bo dla mnie na przykład wizualna treść jest też bardzo ważna. Jest zupełnie inny odbiór. Ja nigdy nie sprawdzam o północy, ja zawsze kurwa czekam, aż klip wyjdzie. Bo to jest zupełnie, wiesz, zupełnie inne emocje wtedy, nie? Dobra. Ja tak akurat sprawdzam jak pojebany. Ja nie, ja zawsze czekam na klip, stary. Chyba że to jest artysta ze Stanów, bo to w Stanach akurat coraz, coraz rzadziej już klipy wychodzą. Dobra, Chivas Death Note. Let's see w takim razie. Będzie V R z Akim? Tak, dzisiaj Aki będzie, no. Dobra. Dobra, już mi się podoba, kurwa, stary. Co, ma, co mam powiedzieć, kurwa, nie?
Okej. Kupiłem mi gaz i torebkę, a chcę się tylko pieprzyć. Powiedz mi,
Nawiązanie do... E, jaka to była nuta?
Czy kupić jej gaz, czy... No, nie pamiętam tytułu.
Gdzie jesteś? Wyślij mi pineska, bo stoję na barierce, a pode mną bardzo dużo pięter. Czemu mówisz szeptem? Jeszcze obudzę sobie bestię. A zwykle dużo nie śpi. Dałem jej tabletkę i powiedziałem terapeucie.
Fajny klip w ogóle. O kurwa, co to jest jakiś horror, chłopie?
Uwaga! Kochałem dwie naraz, jedna nie wiedziała. Obie pokochały zielonego maselkara. Zielona pikawa, po co się zakochałaś? I tak wyląduję w twoim Death Note. Wydarty papierek z moim imieniem, czarnym markerem.
Ja pierdolę, ale kurwa mocne. Dobra, jeszcze raz.
Się zakochałaś i tak wyląduję w twoim Death Note. Wydarty papierek z moim imieniem, czarnym markerem. Zeszyt A cztery. W końcu czuję, że mi przeszło. Teraz mogę z...
Ja pierdolę, dopierdolone, nie? Kurwa, dojebane. Dopierdolony numer.
W końcu mogę zdechnąć.
Kurwa, jaki klip w ogóle popierdolony. Zajebisty.
Nie lubię magii. Mam koszulkę i jest cała w pentagramę. Napisałem, Napisałem, bo po prostu mam pytanie. Czemu czarownice? Czemu zodiakary? Dlaczego chcą mnie zabić? Kocham swój dom, to mój defkorowy domek. I obiecałem sobie, że już z niego nie wychodzę. A teraz siedzę z nią sami w nocy nad
Ja pierdolę, jaki dojebany klip. Zajebisty, w chuj, w chuj dobry wizualnie.
jeziorem. Ciekawe, gdzie są te jej noże motylkowe.
Dopierdolone. Okej.
Ej, kochałem.
Wow, ale chivas ma Rick Owensy. No nie wierzę. Czy to Rick Owens na nim? What the fuck? One pewnie nie wiedzą, że Rick Owens na nim.
Ej, kochałem dwie naraz, jedna nie wiedziała.
<laughs>
Obie pokochały zielonego maselkara. Zielona pika,
One pewnie nie wiedzą, że Rick Owens na nim, dlatego się tak kurwa awanturują, nie?
po co się zakochałaś?
Ma, w ogóle ma outfit tego, jak on się nazywa? Jak on się nazywał ten z Death Note'a? Ryu? Yy, Ryuk? Dobrze mówię? Ta. Taki nawiązanie do tego, fajne. Zajebiste.
I tak wyląduję w twoim Death Note. Wydarty papierek z moim imieniem, czarnym
A ty oglądałeś? Yy, oglądałem parę odcinków. Bo to w ogóle ma tylko jeden sezon chyba, nie?
markerem. Zeszyt A cztery. W końcu czuję, że mi przeszło. Teraz mogę zda...
Dwa? A, okej.
W końcu mogę zdechnąć.
Zajebiste.
W końcu mogę zdechnąć.
Dopierdolone.
W końcu mogę zdechnąć.
Dopierdolone, nie? Ja pierdolę. Dojebany klip i w ogóle dojebany numer, nie? Kurwa, zajebista będzie ta płyta, nie? Ja nie czaję, jak ludzie mogą pisać, stary... Jak ja czytam czasami komentarze, nie? Na grupkach mi się wyświetlają, stary, ludzie piszą tak. Po singlach to na razie najsłabsza, nu- najsłabsza płyta Chivasa. Ja mówię, jesteście jacyś pierdolnięci, kurwa? Jesteście kurwa, jebnięci na łeb? Ja mówię, jest, kurwa, my słuchamy tej, my słuchamy tych samych piosenek, kurwa? Stary? To jest jakiś, chłopie, dla mnie to jest jakiś, o, chłopie, nie wiem, yy, awaria umysłu, człowieku, nie? Jeszcze raz.
Powiedz mi, gdzie jesteś. Wyślij mi pineskę, bo stoję na barierce, a pode mną bardzo dużo pięter.
Nie wiem, pojebane to jest dla mnie.
Czemu mówisz szeptem? Kiedy się obudzę
Teraz odpal sobie, e, e, co? A ja wiem, że to jest inspirowane tym zespołem. Jak się nazywa ten zespół? B, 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 wow, Bring Me The Horizon, Boże, kurwa. Ja wiem, ja wiem, ja wiem o tym, ale właśnie dlatego mi się to też podoba. Fajne.
Sebastian. On zwykle dużo nie śpi. Dałem jej tabletkę i powiedziałem terapeucie.
Jako wieloletnia metalowa, która nie słucha rapu, Chivas jest approved.
Uwaga, kochałem dwie naraz, jedna nie
No, i szacun.
wiedziała.
<clears throat>
Obie pokochały zielonego maselkara. Zielona pikawa, po co się zakochałaś? I tak wyląduję w twoim Death Note. Wydarty papierek z moim imieniem, czarnym markerem, zeszyt A cztery. W końcu czuję, że mi przeszło, teraz mogę z... W końcu mogę zdechnąć. Nie lubię magii.
Zajebiste, on powinien do tego klipu jeszcze wydać e, drugą wersję klipu za miesiąc. Jak się nazywa? Kiedyś zawsze się robiło takie do takich piosenek anime music video, że się zawsze robi e, sklejkę, taki kurwa walk anime, że tam nie wiem, Dragon Ball, Naruto się napierdala i w ogóle. Powinien wypuścić do tego jeszcze. A, a e, ten anime music video, to A M W to się nazywało? Ja pamiętam, że w chuj to było, w chuj to było popularne, z, jak jeszcze ja tam grałem w Sherwood Dungeon, to każda piosenka miała zawsze anime music video, stary. I się zawsze Naruto napierdalał, kurwa, Sasuke, człowieku tam, Dragon Ball i wiesz, taki montaż, kurwa, no, powinien, <laughs> powinien zrobić do tego.
Mam koszulkę i jest cała w pentagramę.
<laughs>
Napisałem, Napisałem, bo po prostu mam pytanie. Czemu czarownice? Czemu zodiakary?
No hopie, no bo było mocne, nie?
Dlaczego chcą mnie zabić? Kocham swój dom, to mój defkorowy domek. I obiecałem sobie, że już z niego nie wychodzę.
Ktoś wypisał w internecie piosenkę.
A teraz siedzę z nią sam w nocy nad jeziorem.
Mam nadzieję, że Songkrequest był aktywny, bo inaczej przez szlak piętnaście tysięcy klipów.
Ciekawe, gdzie są te jej noże motylkowe.
O my god.
Na chuj na taką zajebistą nutę dawać Nightcore, ale to ja nie mówię o Nightcore, mówię tylko, żeby wizualnie. Nie, Nightcore niech wypierdala akurat.
Ej! Kochałem dwie naraz, jedna nie wiedziała. Obie pokochały zielonego maselkora. Zielone pikawa, po co się zakochałaś? I tak wyląduję w twoim Death Note. Wydarty papierek z moim imieniem, czarnym markerem, zeszyt o cztery. W końcu czuję, że mi przeszło. Teraz mogę zda-
Zajebiste.
Okej, okej, w końcu mogę zdechnąć.
Dojebane.
W końcu mogę zdechnąć.
Uważam, Duner, to co piszesz, że to jest prawda. Proszę napisać do y, Chivasa, żeby zaktualizował wersję przynajmniej na Spotify'u i dodał jeszcze jeden refren na końcu. Powinny być trzy refreny moim zdaniem. Tak jak Duner napisał. Zróbmy apelację do Chivasa i niech po prostu przerobi i wrzuci aktualizację na Spotify'a, bo na YouTubie już tego nie zmieni pewnie, bo to jest tam ci trudniej, ale na Spotify'u może to zrobić. Moim zdaniem to powinien być jeszcze jeden refren, kurwa, nie? Tak jak Duner pisze, też tak uważam. Jeszcze jeden refren na koniec, żeby dopierdolił, stary, nie? Bo to trwa, stary, dwie minuty czterdzieści dwa, to idealnie jakby był refren, to miał, byłoby ponad trzy minutki, kurwa, to by było fajnie. A może to zrobić? To nie jest, to nie jest trudne akurat, żeby podmienić, żeby zaktualizować, kurwa. Przypominam, że Kanye West potrafił, kurwa, album Dondę, cztery wersje, kurwa, poprawki wgrywać. Mix zmieniał za każdym, kurwa, razem. Nawet więcej chyba. Więc na pewno da się, to, to jest łatwe do zrobienia. Więc wiesz. Fajne, nie? Tu masz fajne anime.